Patronie nasz święty Janie, chwalebny ziomku Duklanie, sławny cudami patronie, miej zawsze na swej obronie. Sławny cudami patronie, miej zawsze na swej obronie. Twymi ważnymi modłami racz błagać Boga za nami, aby dla Twojej przyczyny odpuścił nam grzechy winy, aby dla Twojej przyczyny odpuścił nam grzechy winy. Uprośnie Boga wielbimy i jak Ty Jemu służymy. Broń nas od wszelkiego złego, doczesnego i wiecznego. Broń nas od wszelkiego złego, doczesnego i wiecznego.
Na tej ziemi przecięły się w naszych czasach dwie drogi świętości, rozdzielone 6 wiekami, a połączone jedną wiarą. Te drogi to świętość życia Jana z Dukli i Jana Pawła II. Dzisiaj do ich dróg dołączamy i naszą. Podobnie jak w ich życiu, tak i w naszym rozpoczęła się ona od Chrztu Świętego, kiedy nasze imię zostało wpisane w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Dzisiaj spotykamy na swojej drodze dojrzałość chrześcijańską, która zrozumiała słowa z Księgi Kapłańskiej. Bądźcie świętymi, ponieważ ja jestem święty. I przyjęła wezwanie Pana Jezusa. Bądźcie wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. A co to znaczy być świętym jak Bóg i być doskonałym jak nasz Ojciec Niebieski? Szukając odpowiedzi na tak postawione pytanie i spoglądając jednocześnie na świętego z Dukli, z całą pewnością mogę powiedzieć, świętość jest normalnym stanem chrześcijanina.
Święci nie są tylko po to, aby byli malowani na obrazkach. Są po to, aby być dla nas zachętą do dążenia do świętości, ale też taką lampą, taką latarnią morską wskazującą drogę. W dzisiejszych czasach, kiedy jest mnóstwo szumu medialnego, zawiei, zamieci, potrzebujemy jasnych wzorców, a tymi wzorcami są dla nas święci. Nasz wielki święty Jan Paweł II, nasz współbrat święty Jan z Dukli.
Świętość już wyniesiony, cały świat uradowany, Polska i Dukla mała. Przed dzień święta miłosierdzia tego szczęścia doznała. Cały świat uradowany, Polska i Dukla mała. Przed dzień święta miłosierdzia tego szczęścia doznała. Dziś przed tymi relikwiami Dukla zgina kolana, bo Tyś wyniósł na ołtarze naszego ziomka Jana. My tą pieśnią, Ojcze Święty, choć prostymi to słowy, ze czcią hołd Ci oddajemy, Tyś Duklan honorowy. My tą pieśnią, Ojcze Święty, choć prostymi to słowy, ze czcią hołd Ci oddajemy, Tyś Duklan honorowy. Nasza ziemia wyróżniona, bo cudowni dwaj święci uczynili z naszej Dukli gród godny ich pamięci. Teraz razem w Ojca chwale, jak znajomi z dawnych lat. Obaj z góry spoglądają, wspominają każdy ślad. Teraz razem w Ojca chwale, jak znajomi z dawnych lat. Obaj z góry spoglądają, wspominają każdy ślad.